I am nature's greatest miracle! Hey, everybody! How you doing?
Hello, operator. Give me the number for 911.
Harenda pogrążona w żałobie. 30-letni motocyklista zginął w wypadku. Uwaga na dni z wyjątkowo niskim ciśnieniem. Pasje Zosi Szwajnos. Ratułów. Wieś nieodkryta. Ponad 50 motocyklistów, rodzina, przyjaciele i sąsiedzi towarzyszyli Pawłowi Królowi w jego ostatniej drodze.
Nigdy nie dał się poznać ze złej strony, a zawsze był uczynny. Pamiętam go, jak przed moim oknem wraz z tatą odmalowywał kapliczkę, w której odprawiamy majówki. No i zawsze widziany był w kościele, zawsze z kolegami i nigdy w jakichś sprawach chuligańskich czy jakichś innych. Można powiedzieć, że takim przykładem dobrego młodego chłopaka.
Głupio, bezsensowna śmierć. Trudno teraz oceniać, czyja była wina, czyje było przewinienie.
O zmarłym się źle nie godo, nie wiadomo jako, bo nikt przy tym nie był, nikt tego nie widział dokładnie. Ale po prostu no, trochę rozwagi, trochę rozumu na tym motorze, bo to są ino dwa kółka.
6 lipca 30-latek z Harendy jechał motocyklem pożyczonym od kolegi ulicą Chałubińskiego w Zakopanem. Uderzył w samochód, który nadjeżdżał z przeciwka i skręcał w lewo w ulicę Zamojskiego. Droga, którą jechał motocyklista, miała pierwszeństwo przejazdu. Młody człowiek uległ licznym obrażeniom i zginął na miejscu.
Aktualnie prowadzone są w tej sprawie czynności. Został powołany biegły, który sporządzi opinię na temat wszystkich okoliczności tego wypadku. Także w zależności od wyników tej opinii będziemy mogli po prostu ustalić dokładnie, jak doszło do wypadku.
Skrzyżowanie, na którym doszło do tragedii, nie jest lubiane przez kierowców. Wielu z nich popełnia błędy przy skręcie w lewo. Być może utworzenie ronda w tym miejscu zapobiegłoby wypadkom. Warto pamiętać, że w razie zdarzenia kierowca motocykla jest o wiele częściej narażony na śmierć niż kierowca auta. Tak zachowuje się motocykl w zderzeniu z samochodem jadący z prędkością 50 km na godzinę. W crash teście bierze udział manekin.
Samochodu, a następnie, jak się okazało, głową wbił się w szybę przednią. W takich wypadkach.
Wtorek, godzina 11. Droga na granicy Kościeliska i Witowa. W kolizji drogowej biorą udział 3 samochody.
Pan, który prowadził Toyotą Yaris, zasnął za kierownicą, zjechał na przeciwległy pas i zderzył się z dwoma samochodami, które jechały z przeciwka.
Wszyscy kierowcy byli trzeźwi, nikomu nic się nie stało. Zaledwie godzinę później policjanci otrzymują kolejne, tym razem dość dziwne zgłoszenie.
Otrzymaliśmy zgłoszenie od kobiety, która była świadkiem, jak mężczyzna wpadł do potoku Bystra, nie mógł się z niego wydostać. Z poczynionych ustaleń wynikało, że pan chciał sobie umyć w potoku głowę.
Mężczyzna poślizgnął się i nie mógł samodzielnie wydostać się z łożyska potoku. Mieszkańca Krakowa na brzeg wydobyła straż pożarna. Karetka odwiozła go do szpitala. Około godziny 14 wiceburmistrz Zakopanego ociera spocone czoło.
Ludzie są bardziej nerwowi, przychodzą różni petenci. Przychodzi akurat dużo takich stron, które się nie zapisują, nie to i koniecznie chcą się gdzieś tam widzieć z burmistrzem w takiej czy w innej sprawie i to dzisiaj też ma akurat miejsce. Także i pewna nerwowość taka w zachowaniach ludzi.
W tym samym czasie w Dolinie Kościeliskiej Duńczyk z karabinem maszynowym straszy spacerujących tam turystów. Broń jest atrapą, a obywatel Danii bez dyskusji poddaje się karze. Czy i tym razem, tak jak i w wielu przypadkach pod Tatrami, wszystkiemu winna jest pogoda?
Temperatura maksymalna w Zakopanem wyniosła 27,1 stopnia. Jak na Zakopane to bardzo wysoka temperatura. Było duszno, Akurat tego dnia zbliżał się front atmosferyczny, który dotarł do nas w nocy z 12 na 13 lipca. Mieliśmy burzę, ochłodziło się o 10 stopni. Jeszcze do tego, powiedzmy, pojawiający się przed frontem taki dość silny wiatr powoduje, że nasze samopoczucie jest bardzo zmienne. Różnie ludzie reagują. Jedni reagują pobudzeniem, inni jakimś osłabieniem.
Jeździ na motorze, lata na paraglajdzie, wspina się, zdobywa szczyty na nartach. Do tego wszystkiego los obdarzył ją niezliczonymi talentami. Efekty jej różnorodnych pasji możemy oglądać na wystawie zorganizowanej w Domu Ludowym w Bukowinie Tatrzańskiej.
Pokazałam nasze góry tak w malarstwie olejnym, jak i w zdjęciach, fotografii. Też kilka moich takich sukienek, jakichś chust, gdzie mogę tworzyć czasami nocą. To jest trochę łatwiejsze niż na przykład obraz olejny, bo ten obraz powstaje tam czasami miesiąc, czasami rok, a czasami wracam i po 3 latach, żeby tam się wyżyć. Jak mam jakiegoś doła albo jakiś taki kiepski humor, to nie ma jak sięgnąć po pędzel, po farbę i to naprawdę działa.
Zosia jest również grafikiem w Tygodniku Podhalańskim. Prowadzi duży dom, jest matką dwójki dzieci i jedną z tych nielicznych osób, które znalazły sposób na życie.
Jak jestem bardzo zmęczona, to nie ma jak, nie wiem, zimą skitury, ale ja się muszę tak naprawdę konkretnie zmęczyć, tak porządnie, że wracam taka szczęśliwa i wiem, że od nowa mam siłę, mam swoją taką moc, że wiem, że mogę pójść do pracy, mogę wejść do pracowni i mogę coś tworzyć.
Wystawa została zorganizowana w cyklu Dusza na dłoni. Wydarzenie od 5 lat przyciąga do Domu Ludowego turystów i miejscowych.
Pierwszy był pomysł, żeby pokazać ludzi, no a jak pokazać ludzi to, co robią, to ich duszę. To jest odkrywanie duszy artysty.
Jeszcze przez tydzień obok prac naszej koleżanki można oglądać pracę Małgorzaty Polańskiej-Kubiak i Andrzeja Dziubka. W godzinach otwarcia wystawy można wziąć udział w warsztatach malarstwa na szkle. Niegdyś wieś była gminą. Dziś mieszkańcy ze swoimi sprawami muszą jeździć do urzędu w Czarnym Dunajcu. Ratułów rozciąga się wzdłuż drogi gminnej i potoku Bystrego. Do wielu domów ciągle jeszcze nie ma bezpośredniego dojazdu. 16 mieszkańców od 10 lat walczy o most. O swoich problemach opowiadali dziennikarzom Tygodnika Podhalańskiego.
Bo ja na przykład jestem w straży, nie mamy dojazdu w ogóle ze straży, karetką w ogóle, do czterech domów jakby ja połowę rodziców, nie miałem dojazdu w ogóle, ani karetki, ani niczego do domu.
I jest po prostu, jest tak tragedia.
Jest tu taki most i oni go chcą remontować, ten most. I żeby było lozo wody dla wszystkich. Ale wiecie, że to papierkowa robota trwa, bo robią z ritce, bo zrobić drogę.
Mieszkańców ogarnia rozpacz. Walka o most trwa latami. Wielu z tych, którzy ją rozpoczynali, zmarło, inni postarzeli się i stracili zdrowie. Trudno im pokonywać prowizoryczne kładki. Denerwują się, że na innych przysiółkach mosty już dawno wybudowano. Kilku chłopców na jednym z takich mostów spędza wakacyjne przedpołudnie. Zaczęli budować małe kąpielisko na Bystrym, będą też grać w piłkę. Na więcej atrakcji we wsi liczyć nie mogą. Zresztą nie tylko oni narzekają na brak rozrywek.
Faktycznie dzieci nie mają co robić w tej wsi. Nie dość, że nie ma chodnika, nie ma się gdzie poruszać po czym, to wie pani co, dobrym pomysłem by była siłownia na zewnątrz, taka jak jest stanęła przy Zakopiance, gdzie akurat no, miejsce jest poronione, ale pomysł dobry. A tutaj mają miejsca, jakby nie było. Boisko mają, więc mają gdzie grać, to jest fakt. Ale siłownia by była fajną rzeczą i myślę, że wielu ludzi, nawet w średnim wieku, by skorzystało.
Pani Małgorzata gotowa jest odstąpić kawałek swojej działki na siłownię i namówić do tego sąsiada. Jednak nie wszędzie w Ratułowie sąsiedzkie stosunki są takie poprawne. Pani Janina od dawna prosi kierowców firmy transportowej Żegleń, żeby swoje samochody parkowali z dala od siatki. Obawia się o swój drewniany dom.
Stoją, no nie te samochody, nie blisko. Tak myślicie trochę? Bo ja nie wiem, bo ja tak pomyślałam, że nie powinni tak blisko stać, bo się boję.
Podkreśla, że właścicielem firmy jest syn sołtyski i pewnie dlatego jest taki arogancki. Sołtyska, Antonina Żegleń, od lat objeżdża powierzoną sobie wieś na romecie. Można ją spotkać na zlotach motocyklowych, wtedy ubrana jest w góralski strój. W czwartki na jarmarku w Nowym Targu sprzedaje oscypki. Ich produkcją zajmuje się jej drugi syn. Na wiejskich pastwiskach owiec raczej nie widać. Mleko na sery kupuje się od hodowców z innych wsi. Ratułów był znany już na początku XVII wieku. Zawsze słynął ze świetnych tancerzy i śpiewaków. Chlubne tradycje kontynuuje zespół Tatry. Jego próby odbywają się w zaadaptowanej przez gminę starej zagrodzie Dominówka. Do dziś mieszkają tu rzemieślnicy, wykonawcy kierpców i góralskich spinek. Kilkanaście lat temu zakład garncarski otworzył krakowianin. Tradycyjną metodą wyrabia oryginalną ceramikę.
Mamy bardzo duży wybór naczyń już takich, których naprawdę no nie ma się co wstydzić. To już jest porządne rzeczy wypalane w wysokiej temperaturze, już powyżej 1230-250 stopni. To już w zależności od szkliwa i już są typowo, typowo użytkowe. Można je nawet do piekarnika włożyć, do zmywarki.
Wyroby garncarskie można kupić nie tylko na zakopiańskim targu. Pan Paweł właśnie przygotowuje asortyment na jarmark dominikański, odbywający się w Gdańsku.
W większości takich turystycznych miast w Polsce można nasze produkty nabyć. Nad morzem, nad Soliną, No wiele by tu wymieniać.
Wieś ciągle jeszcze nie została odkryta przez turystów, choć i tu powoli zaczynają pojawiać się gospodarstwa agroturystyczne czy prywatne kwatery. Państwo Prokopowie mogliby wieść spokojne życie w Ameryce. Zaryzykowali jednak i w Ratułowie wybudowali małą osadę turystyczną.
Mój mąż ma papiery w Ameryce i mógłby spokojnie siedzieć tam, tym bardziej, że ma tam rodzinę, rodzeństwo, wszystkich tam ma. Ale mój mąż uważa, że w Ratułowie jest jak u Pana Boga za piecem i nie zamieniłby tej małej naszej wioski na żadne Chicago ani Nowe Jorki, więc zdecydowaliśmy się osiedlić jednak tutaj.
Pani Katarzyna przekonuje, że wieś to najlepsze miejsce na odpoczynek.
Jest od nas wszędzie blisko. Otwierali te nowe piękne termy w Chochowie, przepięknie tam jest. Do Doliny Chochowskiej, do Doliny Kościeliskiej, do Zakopanego przez Gubałówkę jest parę minut. Także mają goście wybór, mogą po prostu jechać. Każdy ma dzisiaj samochód, więc nie jest to żaden problem.